Samobójstwa w Japonii. Taki popularny wydawałoby się temat. Tymczasem Japonia jest 17. krajem na świecie pod względem liczby samobójstw na 100 tysięcy mieszkańców. Raptem 7 miejsc wyżej niż Polska. I my, i Japończycy mamy więc problem. Jest wiele powodów, które cytuje się, mówiąc o samobójstwie w Japonii. Presja finansowa, brak elastyczności społecznej, presja życia zgodnie z normą i bycia normalnym, zły poziom pomocy psychiatrycznej i psychologicznej, brak zrozumienia problemów psychicznych, słaba komunikacja międzyludzka. Samobójstwo w Japonii nie jest do tego uważane za grzech, tak jak w religiach Zachodu. Dla niektórych jest to wręcz honorowe wyjście z trudnej sytuacji, odwołujące się do samurajskiej tradycji seppuku czy kamikaze z okresu II wojny światowej. W Japonii znajduje się jednak drugie na świecie najpopularniejsze miejsce popełniania samobójstw. Drugie po moście Golden Gate w San Francisco. Aokigahara. Las znany też jako Jukai, morze drzew. Zaczęło się od powieści sprzed kilkudziesięciu lat, która opowiadała losy pary zakochanych, którzy wspólnie odebrali tu sobie życie.
はい。うん。すごいですね。ね
By odwiedzić las Aokigahara, jedziesz autem pod górę Fuji w popularną turystyczną okolicę. Wchodzisz do lasu, na ścieżkę turystyczną, mijasz napisy opisujące piękno okolicy. I dochodzisz do końca ścieżki. To jest wejście do części lasu, do której nie można wchodzić, więc tam spędzimy większość dnia. Nikt nie pilnuje, czy ktoś tu wchodzi. Tak jakby po drugiej stronie tego sznura nie było już Japonii. Nie ma tu turystów, rodzin z dziećmi, pamiątek i sklepów z przekąskami. Są sznurki.
Sznury. Rozwieszone pomiędzy drzewami przez osoby, które wchodzą do tego lasu, by rozważyć, czy chcą z niego kiedykolwiek wyjść.
Znaleźliśmy kolejny sznur zawiązany wokół drzewa. Spróbujemy zobaczyć, co jest na końcu sznura.
Sznur jest po to, żebyś trafił do ścieżki, jeśli jednak uznasz, że warto dać życiu drugą szansę.
Which way is it going? That way? Ah, okay. Przez połamane drzewa z korzeniami na wierzchu, szukając połamanych, złamanych ludzi. Przyjemne popołudnie.
Niektórzy używają ich tylko po to, by łatwiej było znaleźć ich ciało.
Zastanawiasz się, czy ten spacer, który robisz przez ten las, czy to są czyjeś ostatnie kroki, czy nie. Już tak idziemy chyba z kilometr głęboko w las, ale na całe szczęście mamy ten sznurek, który nas stąd wyprowadzi. Gość doszedł naprawdę daleko. Okej. Tutaj skończył mu się sznur. Znaleźliśmy koniec naszego sznura. To jest tymczasem inny sznur.
Znajdujemy różne sznury, nitki, chustki, różne sposoby powrotu do świata. Patrzę na nie i zastanawiam się, które z nich zostały użyte, a które nigdy się nie przydały.
W większości znajduję urwane tropy. I dobrze.
Każdy urwany trop to być może nadzieja dla jednego człowieka.
Jest kilka powodów, dla których akurat ten las stał się tak popularny wśród samobójców. Jednym z nich jest ta książka. Wydany w latach 90. w Japonii poradnik samobójcy. Książka ta była kontrowersyjna ze względu na swoją szkodliwość społeczną, ale ostatecznie nie wycofano jej z druku w Japonii, mimo tego, że przyczyniła się do śmierci wielu ludzi. Jest to poradnik na temat tego, jak można się zabić, jakie są skuteczne sposoby, jakie są najmniej bolesne sposoby. W Japonii można też znaleźć strony internetowe na ten temat.
Kilkaset osób rocznie wchodzi do tego lasu, by już nigdy z niego nie wyjść.
Część osób postanawia się powiesić. Część przedawkowuje leki. Dla ludzi, którzy odbierają tu sobie życie, to estetyczny, cichy koniec. Bo są przecież tacy, którzy w Tokio rzucają się pod pociąg. Było ich w pewnym momencie tak dużo, że koleje miejskie zaczęły obciążać ich rodziny kosztami tak zwanego clean-up fee, czyli kosztami sprzątania.
Cały ten las wyrósł na magmie zaschniętej po erupcji góry Fuji, która jest blisko bardzo.
Nigdy nie widziałem miejsca o tak dziwnej przyrodzie. Do tego pobliskie złoża metali ciężkich zakłócają GPS, zakłócają kompasy.
Znaleźliśmy czyjś namiot. Namioty są zwykle w tym lesie pozostałością po ludziach, którzy jeszcze się zastanawiają, czy chcą się zabić, czy nie. Więc jest dużo takich szczątków. W sumie nigdy po namiocie nie wiadomo, czy ta osoba wróciła do domu, do rodziny, czy została już w tym lesie.
Like where our car is parked.
Przerażające to jest móc widzieć dokładnie, co zjadła, co wypiła taka osoba. W świadomości, że ta osoba równie dobrze może gdzieś tam w tym lesie nie żyć.
Jest za blisko do mnie, więc muszę sobie pewnie.
Przerażająca rzecz w tym lesie to cisza. Las jest tak gęsty, że nie ma tu wiatru w ogóle, liście się w ogóle nie ruszają, nie ma ptaków z jakiegoś powodu. W połączeniu z tymi wulkanicznymi, zaschniętymi formami tutaj, to krajobraz jak z... Jest niedorzeczny, jak ten las wygląda po prostu. Tak idziesz po prostu i...
Temat jest bardziej
Idziemy wzdłuż ścieżki, znajdujemy kolejny trop, idziemy wzdłuż nici.
Znaleźliśmy czyjeś obozowisko.
Wow.
Czasem znajdujemy puszkę jedzenia, czasem coś więcej.
Na końcu sznurka znaleźliśmy jakieś 15 par damskiej bielizny i akcesoria seksualne. The fuck?
Od tego znaleziska prowadzi nas kolejna nić.
On musiał iść z tamtej strony, bo sznurek mu się skończył tutaj. Więc zawiązał wokół drzewa. Tam coś leży. I don't see anything here. Looks pretty old.
Yeah, that's too old for that.
It's all covered with moss and stuff.
Yeah. <gasps> Skull.
What? Oh shit.
I am so good at this.
Holy fuck. Oh shit. Are you serious?
And bones.
No i znaleźliśmy go. Are you okay coming here? Do you not wanna come here?
Yeah. What's your wallet look like?
It's just black, folded in.
Trudno się nie zastanowić, kim była ta osoba, po co tu przyszła, jaka była jej historia.
Maybe we had something in common once. The make of the lens, you could tell how old the body is.
Zostawił tutaj swoją kamerę. I tu są jego ubrania. To jest plecak, ubranie, znowu ubranie. A tam leży. No raczej nic się tu nie zachowało. No i tak byśmy tego nie odtwarzali. Okej.
Opuszczamy to miejsce, korzystając ze sznura, który ma kilkaset metrów. Nie wiemy, czy ta osoba zostawiła go dla siebie, czy dla kogoś takiego jak my, kto mógłby ją znaleźć.
Wyszliśmy z powrotem przez bramkę i nagle z powrotem jesteśmy na szlaku turystycznym, gdzie ludzie sobie przychodzą na wycieczki z rodzinami. Są tutaj oznaczenia szlaków. W pobliżu są jaskinie, gdzie są kolejki turystów do oglądania. Pewnie 500 metrów stąd jest jaskinia lodowa, gdzie jest tłum ludzi. Mała odległość dzieli to wszystko.
Po tej stronie znaku zakazu wejścia ten las wygląda praktycznie tak samo. Ale nie wygląda upiornie. Tylko wygląda pięknie, jak piękny las, którym można by się zachwycać. Patrzysz na ten sam widok. Las. Może być piękny, a może być upiorny. Możesz go zwiedzać z rodziną, możesz być tutaj szczęśliwy, a możesz rozwijać w nim taśmę ku swojemu końcowi. Jest to dobra metafora życia. Zamiast patrzeć na problem samobójstw w Japonii przez pryzmat tego, jakim dziwnym obcym krajem jest Japonia, zastanówmy się, jaką lekcję możemy z tego wynieść my. Jeśli masz znajomą osobę, która ewidentnie tłumi w sobie problemy, to nie udawaj, że tych problemów nie ma. Otwórz się dla niej.
Zapomniałem o jeszcze jednej rzeczy.